Dziękujemy bardzo. Dobrej nocy, do zobaczenia. Dobranoc.
Uwaga, gol!
Marczak! jeden do zera dla Zagłębia Lubin. Były piłkarz Polonii Warszawa popisuje się fantastycznym uderzeniem.
Nie za późno Sobota rozpoczął grę na poziomie ekstraklasy?
Będzie pan nawijał.
Znaczy, ja już go chciałem ściągnąć dwa lata temu, ale nie, ale, ale działacze Śląska się nie zgodzili. Ja żartuję, no przecież nie.
Arbiter z Płocka uznał, że kapitan Górnika Zabrze Adam Banaś odepchnął w tej sytuacji Mirko Iwanowskiego. Tak decyzję arbitra i całą akcję przyjął trener Dariusz Pasieka i spójrzmy. Trener bramkarzy w błękitnej koszulce Jarosław Krupski, to on wyjaśnił swojemu szefowi, za co pan Szymon Marciniak wskazał na punkt oddalono jedenaście metrów. Filip Burkhardt, Burkhardt!
Każdy obejrzał mecz od początku i był ze swoim zespołem od pierwszej minuty, od pierwszego gwizdka sędziego. Gorąco apeluję.
Trener Górnika Adam Nawałka z zadumą przyglądał się składom. Sam gospodarzy nie zaskoczył. Jego jedenastka wisiała w szatni Arki od wtorku. Za moment spojrzymy, czy były w tej jedenastce błędy, poza tym jednym ortograficznym.